No.
Jezu Chryste.
Ja pierdolę, nie, nie mogę.
Here's Johnny.
No. Dlaczego te dwa zakręty istnieją? Po prostu nie wiem.
Nie, nie pytaj się mnie.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie ziom.
Stoi mi w środku hairpina.
Tomek próbuje pobić rekord świata na Zandvoort. W ciągu pierwszych 30 minut poprawił się 70 tysięcznych sekundy, a do rekordu brakuje mu 30 tysięcznych. Wiedząc, że przez godzinę nie poprawił się ani razu, oblicz prawdopodobieństwo pobicia rekordu w ciągu 30 minut. White P Poglad.
Raczej nie.
Jeszcze 9 minut, tak jest, spokojnie.
Jeszcze jest czas! Jeszcze, kurwa, jest czas!
Dobrze, ostatnia próba. Czyli teraz albo nigdy. Czyli to kółko po prostu to kończę, nie? Jadę, co by się nie stało. We'll see.
1, 2, 3, 4, 5, it's only simple melody. City chaka song is one for you and one for me, baby. We're gonna play together now and never. 1, 2, 3, 4, 5, our magic passion carry on. Catchy, catchy rhythm for a never-ending song, baby. We're gonna get together now and never.
Nie no. No próbowałem, widzowie, no chciałem dla was rekordzik, ale nie da się. Przepraszam. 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 Zawiodłem was. Przepraszam, widzowie. Nie. Nie. Nie da się. <laughs> Nie da się. No Zandvoort wygrało dzisiaj ze mną niestety. Merry Christmas, everyone.
Snow is falling
All around me. Children playing, having fun.
Is of love and understanding.
It's the season Merry Christmas, everyone. No już Mazakxd tam ma 30 sekund klipa, żeby zapełnić gdzieś. Nie ma za co, nie ma problemu.